Uspokoić, złagodzić ból, pomóc zapomnieć. Miś ratownik wraca po kilku latach przerwy. Ma pomagać najmłodszym ofiarom wypadków. Co piąty poszkodowany to dziecko.
Dziś obecność ratowników wzbudzała uśmiech. Zwykle bywa to strach i przerażenie, jeszcze większe, kiedy obok ratowane jest życie najbliższych.
W takim szoku nie mogą się uspokoić, nie mogą odpowiednio reagować, odpowiedzieć na pytania.
Taki miś ma odwrócić uwagę, zainteresować, złagodzić stres.
Chce się go przytulić. Ja na przykład kiedyś też miałam wypadek, jak jechałam autem i fajnie było takiego dostać, bo mi się przykro zrobiło.
2000 pluszaków dostały służby ratunkowe.
Te misie przekazać do karetek pogotowia.
W ubiegłym roku w Warszawie w wypadkach zginęło dwoje dzieci. Prawie 150 zostało rannych, 7 odniosło obrażenia w pożarach. W pierwszym kwartale na szczęście nie było ofiar śmiertelnych, ale byli ranni.
Byłem na miejscu takiego zdarzenia, gdzie dziecku, które zostało potrącone przez samochód, daliśmy właśnie takiego misia. Wtedy to dziecko płakało, ale ten płacz już był mniejszy. To dziecko się cieszyło, tego misia przytulało.
Każdy miś będzie mieć przy sobie informacje o bezpłatnych turnusach terapeutycznych.
Znam te dzieci i one mówią, proszę pana, ja od 2 lat nie byłem na wakacje, bo po prostu nas nie stać w domu, bo wszystkie pieniądze poszły na leczenie. Więc to jest nie tylko wsparcie psychologiczne czy psychiczne, ale również normalne fizyczne, zrobienie tym dzieciom wakacji po prostu.
Na pikniku powitalnym misia dzieci zobaczyły też, jak pracują ratownicy.